Witam bardzo serdecznie. Chciałbym zaprezentować swój patencik, w którym pasażer poczuje się bezpieczniej, a przewoźnik będzie miał z tego zysk. O co chodzi? To jest właśnie mój patencik, w którym pokazuję liczbę miejsc siedzących i liczbę osób. Na razie nikogo nie ma w nim. Teraz też nie ma. Kiedy w końcu ludzie się pojawią, zapełni się cały busik, pokaże się liczba 55, czyli zapełniony cały busik. Kiedy przystąpi się do postojów i niektórzy ludzie, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza, wyjdą, przykładowo 10 osób, wtem pokaże się <clears throat> na liczniku 45 osób siedzących w tym autobusie. Kiedy przewoźnik ruszy, będzie widział, na ilu jeszcze pasażerów musi poczekać. Może im się coś stało, może po prostu, nie wiem, za długo siedzieli w toalecie i warto na nich poczekać. Wtedy pasażer nie będzie się czuł jakoś niezaciekawie. Także to jest bardzo dobra rzecz dla pasażerów, a tym bardziej dla przewoźników, bo no właśnie, <laughs> bo przez bezpieczeństwo więcej zarobią na ludziach, którzy chcą tego bezpieczeństwa, którzy chcą dotrzeć na miejsce, do punktu celu. To jest akurat taki mój wstępne zdjęcie, wstępne szkice z Photoshopa. Jeśli ktoś zainteresował się tym moim patentem i chciałby przystąpić do takiej wstępnej spółki i realizacji tego mojego patentu, to zapraszam na napisanie w moim mailu i dalsze informacje przekonsultujemy.
Nie chcę, żeby ktoś skopiował tego mojego patentu, bo to jest praktycznie udowodnione, że to jest mój patent. Bo o tej i o tej godzinie i o tym i o tym danym dniu wystawiłem go na YouTubie. No i to praktycznie wszystko na ten temat. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.